Cześć, ja jestem Chrupty z ekipy Studzian i dzisiaj będzie już drugi odcinek z gry Bilard. Zaczynamy. A tych reklam jest dobra. Zaczynamy i jest to level 118. I mamy 11 piłeczek. No, bilard ten sam co ostatnio w odcinku był. Także no. Okej. W dzisiejszym odcinku nie chciałbym zrobić ani jednego błędu, bo to będzie taki odcinek bezbłędowy, mam nadzieję. Czyli, że na przykład nie chcę żadnych pudeł. O, i wpadła, także jedno pudło jest, ale może w innym poziomie nie będzie tych pudeł tyle. Chociaż to nie jest łatwe, żeby nie robić pudła, bo pudła są, no wiadomo, nie wszyscy nie pudłują. Niektórzy na przykład pudłują i ten później się na przykład o! Wow, ale trafiłem. I ta piłka tak samo automatycznie wpada do tego bilarda, do tej dziurki. Dobra, z tych już się nic nie dało zrobić, a z tej już się da. I z tej drugiej również mam taką nadzieję. Sprawdźmy. O, dobrze. Udało się. Gdzie to jest? Dobra, za chwilę się widzi. Dobra, reklama była dłuższa, także musiałem na chwilkę przerwać. <clears throat> Ale mam nadzieję, że w tym bilardzie nic nie zrobimy złego. Że po prostu wszystkie te takie bile trafimy do tych dziurek w bilardzie. Oprócz oczywiście tej białej. No i proszę, żeśmy tam tą białą kulkę, no wpadła sama, ona tak mówiłem w tamtym odcinku, automatycznie wpada. Dobra, tu nic nie podziałamy.
Tutaj też nic, ale może wpadnie. No, nie wpadła. Okej. Także jak lubicie bilarda, <laughs> nie wpadła, dobra. Czyli jak lubicie bilarda, czy tam FIFA, czy w ogóle coś innego, jak ktoś chcecie, no to piszcie w komentarzu. Jakie gry na przykład, kiedy z Real, możecie się zapytać i ktoś jest po prostu albo ze Studziana, albo w ogóle jak podoba się wam nasz kanał, no to subskrybujcie. A jak film się podoba, no to łapkujcie. O, trafiliśmy. Tutaj, jak mówiłem, te reklamy tutaj w tej grze są. Niektóre dłuższe, niektóre krótsze. Więcej jest chyba tych dłuższych. Mi się wydaje. Dobra, czy tam trafimy? No i to wszystko musiałem zepsuć. Nie trafiliśmy. Z tej odległości raczej też nie. Ale teraz to już tak. Tu jeszcze trafimy. Okej. Może pozbędziemy się na chwilę tych, na razie tych czerwonych kulek. A mnie zmuszają, żeby te niebieskie trafiać. To dobra, nie trafiłem. I tu nie wpadła. Dobra. I teraz kręcimy, żeby na spokojnie sobie tą tam wcelować. No i nie wcelowaliśmy. Ale teraz to mam zamiar wcelować. Jak w ogóle trafimy. I nie trafiliśmy. Mamy 3 serca.
Naprawdę. I jeszcze tutaj szczelimy. I jest. Mamy. Teraz tu próbujemy jeszcze. No i nie trafiliśmy. Ale to może... To jest już setny 20 level. Można to odczytać tam na górze. W tym pasku wyżej niż te serca. Tutaj chyba nie trafiliśmy. Dobra. Będzie się nas pytało, czy chcemy dodatkowe serca. A, no to może bez serc. Witamy. Powitamy się w levelu 20 znowu. Za chwilę. Cześć. Dobra. Witam. Jeszcze raz ten level 20 sobie trafimy. Wszystko poukładane tak jak ostatnio. To jakieś tam problemy mogą być. Tutaj chyba trafimy. Tak. Okej, teraz chyba poukładały się trochę inaczej niż ostatnio. Może tam szczelimy. No i nie szczeliliśmy. Dobra. To tak. Jeszcze tutaj spróbujmy. Dobra, szczeliliśmy. I teraz możemy pozbyć... No i jednak się nie pozbyliśmy tej czerwonej. Dobra. Także zapraszam was też na inne filmy, nie tylko z bilarda, bo jeszcze FIFA jest. FIFA nagrywamy. O, wpadła nawet. Dobra. Może tu nam się uda. Mocny strzał musi być. I był mocny strzał. Będzie amazing? Niestety nie. Dobra. A w tą łapę se wcelujmy. No i zabrało. Ale przynajmniej <laughs> zabrało nam serca i piłkę. O, dobra. Mamy. Dobra, powróciłem, bo znów była dłuższa reklama. Także level 20, 100, 100, 121. I tutaj wszystkie są fioletowe. Trafiliśmy jedną. Teraz postarajmy się też trafić. Dobra. I to nam się one rozłożyły po tym stole, ale mam nadzieję, że nie będzie problemu.
Uuu, trafiliśmy. Super. Mamy 9 serduszek, no to... No i teraz będzie dziesiąte. To już jak nam ta biała piłka wpadnie do dziurki, no to będziemy mieli po prostu tyle co wcześniej. Mamy 11 serc. I tak. Tu wcelujemy. Trafiliśmy. Super. <clears throat> A tu łapy może też użyjmy. Dobra. Teraz tutaj jest serce, także trafimy. No i tutaj pytanie, czy trafimy. Powinniśmy, ale było blisko i nie trafiliśmy. Ale teraz to zrobimy. Albo i nie. Dobra. I tutaj jeszcze. Pyk. Dobra, to na ten odcinek już by było tyle. Także trzymajcie się, cześć.